Ludu Pański, czuwaj, bądź gotowy, niechaj światło płonie Twe. Wnet dla Ciebie dzień zawita nowy, więc przygotuj lampy swe. Bądź gotowy, Pan Twój woła, czuwaj, bo się chyli dzień, aż Cię Zbawca stąd powoła w kraj, gdzie zniknął smutku cień. Niech pokora w sercu Twym zamieszka, bo przeciwnik nie śpi Twój. Czuwaj, gdyż tak łatwo prosta ścieżka zmieni się w bolesny znój. Bądź gotowy, Pan Twój woła, czuwaj, bo się chyli dzień, aż Cię Zbawca stąd powoła w kraj, gdzie zniknął smutku cień. Bojuj śmiało w modłach nieleniwy, wszak za Ciebie Pan do krwi w Getsemane staczał bój żarliwy, więc niech lampa Twa się lśni. Bądź gotowy, Pan Twój woła, czuwaj, bo się chyli dzień, aż Cię Zbawca stąd powoła w kraj, gdzie zniknął smutku cień. Czuwaj więc, wybrany ludu pański, zbliża się weselny dzień. Wnet powita Cię już zbór niebiański, wśród radosnych śpiewów brzmień. Bądź gotowy, Pan Twój woła, czuwaj, bo się chyli dzień, aż Cię Zbawca stąd powoła w kraj, gdzie zniknął smutku cień.